Ej, Czapla nas na wódkę dzisiaj zaprosił. Idziesz?
No, kurwa, idę.
Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Gotta have some hot stuff, gotta have some love tonight. I need hot stuff.
Co? Nie. Dzisiaj nie nagrywam żadnego odcinka. Bo gram w CS-a o drugiej. Zadzwoń do Baringa. Bo jestem kurewsko zmęczony. Obiecaj, że będzie 1000 lajków. Obiecaj, że będzie 1000 lajków. Obiecaj. 1000 lajków albo nic nie nagrywam. Siema, witam was w kolejnym już 24. odcinku Gier z piekła rodem. Dziś po raz kolejny zmierzymy się z tworem wydanym przez United Independent Entertainment GmbH. Czy United Entertainment... Nieważne. Odpowiedzialność za wysranie tego pomiotu ponosi Little Freedom Factory, studio, które dało nam również New York Bus Simulator. Ale o tej grze jeszcze kiedyś porozmawiamy. Tymczasem New York Taxi Simulator wita nas całkiem ciekawym menu opatrzonym świetną muzyką, pod warunkiem, że lubicie soundtracki z pornosów. Ładowanie poziomów jest na tyle długie, że w międzyczasie można spokojnie rozkoszować się muzyczką.
Menu jednak nie zapowiada totalnej tragedii, więc ochoczo zabrałem się do gry. Taxi Simulator informuje nas, że zapowiada się ciężki dzień.
Serio, kurwa? W życiu bym się nie domyślił.
Grafika, którą dostajemy w ryj, od razu uświadamia nas, że mamy do czynienia z produktem Triple G, czyli gówniane gówno z gównem. Tekstury są obrzydliwe, detale dorysowują się na naszych oczach. Dodam, że gra odpalona jest na najwyższych detalach, ale na najniższych wygląda niemal identycznie. Swoją premierę miała w marcu ubiegłego roku. Najwidoczniej twórców zadowala absolutne minimum. Muzyki w trakcie rozgrywki nie uświadczymy, więc jest ona idealna do słuchania podcastów. Naszym zadaniem w grze jest oczywiście rozwożenie ludzi od punktu A do B. Misje o dziwo są różnorodne, więc czasami mamy jechać zgodnie z kodeksem drogowym, bo klient chce zwiedzać, a czasami musimy zapierdalać na złamanie karku, bo klient się spieszy. Co do zapierdalania, to nie róbcie sobie nadziei. Taxi Simulator to nie Crazy Taxi i o rozwijaniu szalonych prędkości nie ma mowy. Model jazdy to czysta kpina i auta prowadzi się wybitnie topornie. Na starcie dostajemy autko najgorsze, później w miarę rozwoju naszej kariery dostajemy coraz ciekawsze fury, niemniej prowadzi się je tak samo. Możliwe, że są szybsze, jednak ja wielkiej różnicy nie odczułem. Samo miasto, po którym się poruszamy, podobno wzorowane jest na Nowym Jorku. Podobno, bo to co widzimy to kilka identycznych ulic, po których porusza się kilka aut, a chodniki przemierza garstka mieszkańców. Nie ma tu ani jednego ikonicznego miejsca, które dałoby nam poczuć, że poruszamy się po jednym z najbardziej zaludnionych miast na świecie. No kurwa mać, to jest miasto, które nigdy nie śpi? Równie dobrze mogliby to nazwać Sosnowiec Taxi Simulator.
You talkin' to me? You talkin' to me? You talkin' to me? Fuck!
Co do samego jeżdżenia, misje pomimo różnorodności są nudne i monotonne. Nie ma w nich niczego, co mogłoby nas zaciekawić. Z nudów zamiast odwozić klientów postanowiłem śledzić innych użytkowników ruchu i okazało się, że kręcą się oni w kółko. Serio, auta jeżdżą dookoła budynków, non-stop, bez przerwy. Czasami jeżdżą tak długo, że się klonują. Oczywiście przechodnie mają całkowicie wyjebane na naszą taksówkę i gdy próbowałem ich rozjechać, po prostu przenikali przez moją furę. Co ciekawe, gdy podczas jednej z misji próbowałem przejechać przez park i skrócić drogę, napotkałem niewidzialną ścianę. Twórcy nazwali swoją firmę Little Freedom Factory, więc teoretycznie powinni wiedzieć, co oznacza słowo freedom. Niestety w Taxi Simulatorze nie ma szans na swobodną jazdę, bo miasto zostało odgrodzone czerwonymi ścianami, a nawet budynki zdają się nas blokować.
W ostatnich dwóch odcinkach przyczepiłem się do gier, które były słabe. Teraz znów sięgnąłem dna. Znów zaczynam wierzyć, że gdzieś tam na dole szatan ma specjalne piekło dla tych wszystkich chujków robiących gówniane gry. Twórcy Taxi Simulator powinni wylądować w takim właśnie specjalnym piekle, gdzie przez wieczność będą jeździć dookoła budynku w tym ponurym świecie, który wykreowali. Dodatkowo powinni słuchać tej porno muzyczki, którą zaimplementowali w menu. To wszystko na dziś. Jeśli odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie dać lajka i zasubskrybujcie kanał. Zapraszamy też Was na swojego Facebooka, Twittera, grupę Steam i możecie też wesprzeć nas na Patronite. Do zobaczenia.
Dej pieniądze.
Newsy!
I want you, szaleńczo! I want you, morderczo! I want you, piwnicy! I want you, pszenicy! I want you, na stole! I want you, na stole! Yeah! Baby, I want you!